Cześć, zanim zaczniemy, krótka autopromocja. Jeżeli zainteresował Cię ten produkt, możesz go kupić tanio w moim sklepie enimo.net. Każdy zakup to wsparcie dla rozwoju kanału. Link poniżej w opisie pod filmem. Dziękuję, a teraz zaczynamy. Czujnik poziomowania ksenonów na Audi A8 D4 z lat 2012 do 2014 to kluczowa część wpływająca na prawidłowe działanie kierunku świecenia reflektorów. Przy jego uszkodzeniu lub zatarciu może dojść do zmiany kąta świateł, co zagraża bezpieczeństwu jazdy. Aby rozwiązać ten problem, musisz odnaleźć czujnik po prawej stronie przedniego skrzydła. Najpierw wyłącz zasilanie i usuń maskę silnika. Następnie odłącz kablowanie czujnika, przytrzymaj jego uchwyt i ostrożnie odśrodkuj element. W celu demontażu użyj klucza imbusowego do usunięcia śrubek mocujących. W trakcie montażu nowego czujnika upewnij się, że jego zaciski są dokładnie dopasowane do otworów w skrzynce, a połączenie elektryczne jest szczelne. Warto sprawdzić kalibrację ksenonów po zakończeniu wymiany. Gdzie kupić czujnik? Rekomenduję sprawdzone źródła oferujące części oryginalne lub o wysokiej jakości, najlepiej z szybką dostawą i gwarancją. Pamiętaj, że precyzyjność montażu to klucz do uniknięcia dodatkowych napraw. Uwaga! Zawsze przy wymianie zachowaj wszelkie środki ostrożności. Pamiętaj, że moja instrukcja to tylko uniwersalny poradnik. Najlepiej zawsze zlecaj wymianę swojemu mechanikowi lub osobie posiadającej odpowiednie kwalifikacje. W zależności od danego samochodu instrukcja montażu może się różnić. Najlepiej sprawdź instrukcję pojazdu, aby dokładnie zweryfikować, jak powinna zostać wymieniona dana część. Pamiętaj, że tą część możesz kupić online z szybką wysyłką. Zeskanuj kod QR, aby sprawdzić ten produkt lub sprawdź link w opisie poniżej. Dzięki i miłego dnia.